Cześć ludzie kochane. Dzisiaj mamy w domu imprezę taką wielką, że jedna z mieszkanek, yy, pani Stanisława, kończy sto dziewięć lat. Z tego co ja wiem, to tutaj ponad sto lat przeżyło bardzo dużo ludzi. Jedna pani w tej chwili, to właśnie pani Stanisława, ma sto dziewięć lat. Drugą tak znam, ale tylko ze słyszenia, bo przecież ta pani nie chodzi. Ma sto dwa lata. Czasami rozmawiam z jej synem, ale to aż czasami tak słyszę rozmowy, ty sto dziewięć lat, a ta kobieta logicznie odpowiada na pytania i mówi nie od rzeczy, tylko wszystko logicznie. Także widzicie, to jest dom długostarości. Daj Boże wszystkim, żeby tak żyli po ponad stówę. Byle, byle tylko bez bólu i bez chorób. Dobra ludzie kochane, ja tak przyjechałem wcześniej, póki nie ma jeszcze gości, bo ja ludzi nie mogę nagrywać. Tak jak wam mówiłem to nieraz. Dobra ludzie kochane, to wy się trzymta i wszystkim życzę ponad sto lat życia. Byle w zdrowiu i bez bólu. No trzymcie się, cześć.
Dobra, ja tu będę.